Witam serdecznie. Dzisiaj w odsłonie plenerowej mam zaszczyt się z Państwem spotkać w nietypowej sytuacji. Mamy wakacje, sąsiedzkie spotkania przy grillu i my też postanowiliśmy być kreatywni w kuchni i tym razem zaproponować Państwu bardzo prostą sałatkę, sałatkę grillową, którą będziecie mogli Państwo wykorzystać oczywiście na swoich spotkaniach z sąsiadami, znajomymi i nie tylko. A jest ona na tyle fajna, gdyż przygotowuje się ją dzień bądź 2 dni wcześniej, więc w sam dzień grillowania będzie dużo mniej roboty. A zatem jest to sałatka z pomidorów i cebuli. Znane nam produkty, które w tej chwili są coraz tańsze. Myślę, że nie zubożeją nasze budżety, jeżeli taką sałatką poczęstujemy naszych gości. A jak Państwo sami widzicie, moja sałatka przygotowana 2 dni temu, dzisiaj została do połowy wyjedzona. Wszystkim smakowała, gdyż sami Państwo widzicie, trzeba było zabrać resztę, żeby pokazać, co dzisiaj będę przygotowywać. Pomidorki około pół kilograma, umyte już mam, otrzypłukuję i pokroję te pomidorki w plasterki. Nie za grube, nie za cienkie, takie w sam raz, żeby były. Zresztą wszystkie panie pracujące w kuchni dobrze wiedzą, jak pomidora należy kroić. Oczywiście wykrawamy te środki, bo są zbyt twarde. I około 3 pomidorków kroimy na plastry. Wiadomo, że ze mnie jest taka kucharka amatorka, więc nie będę kroić tak jak kucharze, ciachmach i pomidor pokrojony. Muszę uważać na palce, bo szkoda by mi ich było. Pomidorki mam już pokrojone i przystępuję do pokrojenia cebuli. Cebula jedna, średnia, ani duża, ani mała, tak około 150 gram. Cebulę natomiast kroimy w pół plasterki, czyli mogą być pół plasterki cieńsze gdyż będziemy nimi przekładać nasze pomidory. Być może Państwo już znacie tą sałatkę, ale ja kiedy ją wyszukałam, postanowiłam zrobić i nie żałuję. Na pewno będzie gościła na moim stole częściej. Cebula już pokrojona i układamy warstwami w misce. Zaczynam od pomidorka. Układam warstwę. Tu mam świeżo utarty pieprz, trochę pieprzu, trochę soli na każdą warstwę i warstwę cebulki. Tak to wygląda. I do wykończenia naszych produktów, czyli kolejna warstwa pomidora. Prawda, że łatwa? A jaka smaczna? Pieprz na każdą warstwę i trochę soli. I kolejna warstwa pomidora i cebulki. Ładnie wygląda w szklanym naczyniu. Pieprz, sól. Prawda, że łatwe? Pewnie się powtarzam, ale wyjątkowo łatwe i dobre. I myślę, że to już będzie ostatnia nasza warstwa pomidorowa. O, i ostatnia warstwa cebulowa. Tak. Pracujemy, wszystko zbieramy. Wszystko jest zjadliwe. I pieprz, sól. Tak wygląda. I teraz najważniejsza tajemnica naszej sałatki. Marynata. Jak widać, tu jest taka marynata, która daje cały smak tej sałatce. A robimy ją z 4 łyżek oliwy. Jeżeli nie macie Państwo oliwy z oliwek, może być olej rzepakowy dobrej jakości.
4 łyżki oliwy, łyżkę bazylii. Pomidory bardzo lubią bazylię. Łyżkę bazylii. 3 ząbki czosnku, który musimy obrać i pokroić, bądź rozgnieść. Jeżeli ktoś lubi bardzo, może więcej, ale według mnie te 3 ząbki to już wystarczająco. Zapach i smak. Zapach roznosi się po całej kuchni i nie tylko. Tutaj też bardzo jest wyczuwalny, a smak też zostaje. Ja pokroję. Troszkę solą posypię. Tak. I teraz pokroję jeszcze w miarę na drobno. Teraz się czuję jak kucharz. Słychać, jak w deskę się puka. Okroiłam, ale można wycisnąć praską. O. Dodaję do mojej oliwy i do mojej bazylii. I to jeszcze nie koniec. Jeszcze dodajemy łyżeczkę miodu, pieprz, dosyć dużo pieprzu, sól. Teraz musi być też dosyć dużo soli. I 2 łyżki soku z cytryny. Ja wleję na oko, bo to najlepiej wychodzi. Myślę, że już jest. Ok, wymieszam to wszystko.
I musimy, jeżeli miód jest scukrzony, należy go dobrze rozetrzeć. Ale w tej chwili można już kupić świeży miód, płynny i z nim nie ma w ogóle żadnego problemu. Tak wygląda moja marynata i tą marynatą poleję moją sałatkę. I to jest cały sekret smaku tej oto prostej, taniej, a jakże smacznej sałatki. Proszę się nie zrażać, że tej marynaty jest mało. Pomidory puszczą swój sok. Przykrywamy folią, bądź ja tutaj mam talerz talerzem i tak wkładam na 2 dni do lodówki. Czyli 2 dni wcześniej, przed planowanym grillem, można tą sałatkę spokojnie przygotować i będzie wtedy najsmaczniejsza. Życzę smacznego i dziękuję.